Hejka, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was do obejrzenia mojego kolejnego filmiku, a właściwie nie kolejnego filmiku, tylko zapraszam Was do obejrzenia mojego pierwszego dnia Vlogmas. Pracuję od rana, mimo że nie chcę, ale dzisiaj postanowiłam też zacząć powolutku dekorować to mieszkanie w międzyczasie. Papuch wieczorem pewnie zainstaluje lampki, takie ma właśnie zadanie na dzisiaj. Ja z kolei zajmę się drobnicą oraz chciałabym sobie zrobić dzisiaj paznokcie i chcę zrobić sobie paznokcie świąteczne. Właśnie takie naklejki zamówiłam sobie z Allegro i uznałam, że je nakleję na paznokcie w trakcie robienia i mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze, tak jak mam to w głowie właśnie. Bazę zrobię czerwoną, bo zauważyłam, że mam taki lakier idealnie czerwony, świąteczny, więc taka będzie baza i na to później nakleję gdzieś jakieś naklejki, jeszcze nie wiem gdzie i jakie, ale to wyjdzie na pewno w praniu. I jak pewnie zauważyliście, ktoś tutaj nie wytrzymał, ktoś tutaj wziął farbę drogeryjną L'Oreal Preference i pofarbował sobie odrost. W wyniku frustracji i może impulsu jakiegoś takiego weltschmerza uznałam, że pieprzyć to. Po prostu <laughs> postaram się więcej nie farbować. Jak wyjdzie? Nie wiem. Postanowienie jest, ale czy w nim wytrwam, to już jest zupełnie inna kwestia. Aczkolwiek mam nadzieję, że tak, ponieważ no ten odrost jednak był lepszy niż to, co mam obecnie na głowie, ten kanarkowy żółty. I też już mi się nie chce inwestować w jakieś tonery, w jakieś inne rzeczy. Tonery, jeśli o mnie chodzi, to też tak średnio łapią, a jak łapią, to dosłownie do pierwszego mycia. Jakoś nie mam ochoty się z tym bawić, więc postaram się wziąć na wstrzymanie, jeśli chodzi o farbowanie, zapuścić jakiś tam odrost, poprosić papucha o ścięcie, zapuścić dłuższy, iść do fryzjera, żeby mi ścięła odpowiednio i będę mieć krótkie włosy. I co mi tam? Byłam łysa, miałam wszystko prawie na głowie, więc wiecie, nie przywiązuję takiej dużej wagi do długości włosów. Jeśli chodzi o ich kolor, to lubię, gdy jest odpowiedni, wiadomo. I lubię też, gdy są ścięte dobrze. Może być krótko, ale żeby było dobrze. No a teraz było jak było, mniejsza z tym, jest jak jest, już nic z tym nie zrobię. Teraz trzeba żyć. Grunt, że jest zima i sezon czapkowy, kapturowy, więc tak średnio mnie to rusza. I mam takie pytanie do Was, czy jesteście już w świątecznym nastroju? Czy już czujecie zapach zbliżających się świąt? Bo ja czuję i to bardzo mocno. Nie mogę się doczekać. I ogólnie ten okres oczekiwania na święta jest dla mnie takim fajnym okresem, uwielbiam. Dlatego też chcemy udekorować dom.
A jutro pewnie ubierzemy choinkę. Taki jest plan, taki jest zamysł. W tym roku też zamówiłam sobie znacznie wcześniej śnieżynki. O, tak tego tutaj nie widać. Na okna, więc w tym roku nie będzie przypału, nie będzie fuck-upu. Będzie wszystko tak, jak sobie zaplanowałam, mam nadzieję. I teraz je sobie nakleję na okno tutaj w salonie i może na drzwi balkonowe, bo mam tego sporo i myślę, że wystarczy. Kupiłam 5 takich większych arkuszy, bo wolałam dmuchać na zimne, ale jednocześnie nie chciałam kupować za dużo, na wypadek, gdyby się okazało, że są beznadziejne. Ale nie są, są całkiem fajne, więc się cieszę. W lampki nie będziemy inwestować, jeśli chodzi o drzwi balkonowe. Nie będziemy, ale w śnieżynki to tak. I co z tego, że ich nikt nie widzi? Taka tutaj jest logika. Jest i najbardziej zainteresowany. Ten akurat jest mój. Kącik Maśki przygotowany. Teraz czas na twój i papucha. <laughs> Co to jest? Łaciul, co to jest? Tak, ty już wiesz. Ty już chyba wiesz, rozumiesz doskonale, co to oznacza. Łaciusiu! Nosek jak zwykle brudny od jedzonka. Jak zwykle. O, pięknie to wygląda. Smacznej kawuni, moi drodzy. U mnie standardowo wpada czarna śmierć, sypanka. Po południu będzie bezkofeinowa z mlekiem i cynamonem, ale kubeczek świąteczny już musi być. Sezon uważam oficjalnie za otwarty. I ja, jeśli chodzi o kawę, to musi mieć odpowiednią temperaturę, więc zanim do tego dojdzie, to jeszcze trochę czasu minie i pomyślałam sobie, że Wam o czymś opowiem, o czym słyszałam ostatnio na YouTubie. Była mowa o jednej z youtuberek, która robi streamy na żywo i zbiera masę pieniędzy też przy okazji. I ona swego rodzaju kilka lat temu adoptowała ukradkiem, wykorzystała swojego brata, żeby odebrał kota. Kota youtuberki, której ona nienawidzi. Ten kot już był w podeszłym wieku, bo 20 na karku, więc dosyć sporo. Taki kotek to nigdy nie wiadomo, kiedy co się stanie. Tak czy siak ona wzięła tego kota, cały czas twierdziła, że kiciuś ma się dobrze, że jest w świetnym stanie, że masę rzeczy opłaciła u weterynarza, ale tak naprawdę nic nie dolega temu kotku poważnego. I tak jakby jechała cały czas na tym kocie, zbierała pieniądze Wykorzystując tego kota, a teraz się okazało, że ten kot już od kilku lat nie żyje, że zmarł w 2023 roku i że tak jakby ona jechała cały czas na tym imidżu tego kotka i zbierała pieniądze i ludzie dawali jej masę pieniędzy, mimo że ten kotek nie żył. Dla mnie to jest nie do pojęcia, żeby być tak strasznie chytrym na pieniądze. Wiecie, człowiek nigdy wiele nie miał, nie ma nic zbytnio i raczej ta sytuacja się nie zmieni w najbliższym czasie, ale jeszcze nie upadł tak nisko, żeby wykorzystywać biedne zwierzę po to, żeby zbierać jak najwięcej pieniędzy, mimo że się ma te pieniądze. Bo jeszcze naprawdę rozumiem, gdy ktoś rzeczywiście nie ma, gdy mu się życie posypie, są różne sytuacje życiowe i w każdej chwili może się wszystko zmienić na naszą niekorzyść i wtedy okej, no nie wiem, czy bym się odważyła, może gdybym miała dzieci i rzeczywiście nie miałabym już naprawdę nic do gara włożyć i nie byłabym w stanie znaleźć żadnej pracy, absolutnie żadnej, nawet takiej, wiecie, do grabienia liści czy coś takiego, to może wtedy bym rozważyła prośbę o jakieś dodatkowe pieniądze i rzeczywiście otworzyłabym na jakiejś stronce jakiś link, jakąś zbiórkę, ale nie wyobrażam sobie mieć pieniądze, dostawać masę hajsu tak o po prostu z live streama i z filmików i tak dalej, i tak dalej i jeszcze dodatkowo wyłudzać pieniądze, bo to dla mnie jest wyłudzenie, na kotka, który już nie żyje. W pale mi się to nie mieści. Chciwość i żądza pieniądza to chyba normalnie jedna z najgorszych cech u ludzi, jakie spotykam. Takie parcie na szkło, wiecie, tego typu rzeczy. I ja się czymś takim totalnie brzydzę. I po prostu czułam taki przymus podzielenia się tym z wami, bo tak mnie to zbulwersowało po prostu. A teraz wracam do pracy. A później zabiorę się za paznokcie. Ja nie wiem, ale jeśli chodzi o ten mój obecny aparat, który jest niby taki sam jak tamten, to jednak nie jest taki sam, bo bateria rozładowuje się tak szybko, że mózg staje w poprzek i zaraz będę musiała ją doładować. Mało tego, ładuje się ją w zupełnie inny sposób niż w tamtym starym aparacie i będę musiała chyba sobie dokupić baterię jakąś, bo może być ciężko. Może być ciężko, a chcę jak najmniej używać telefonu, tylko wiecie, gdzieś tam w plenerze, gdy pada deszcz albo śnieg, a tak to na ogół chcę jednak używać ten aparat, tę kamerę do nagrywania i denerwuje mnie to, denerwuje mnie. Coś tam się podładowało, więc pora zacząć działać i zacząć robić sobie paznokcie i ja je robię sobie, wiecie, nieprofesjonalnie, po swojemu i pewnie popełniam masę błędów, ale grunt, że się trzymają. Jeżeli macie jakieś tipy, to proszę podzielcie się nimi z nimi. He? Jeśli macie jakieś wskazówki albo uwagi, to proszę dajcie mi znać, bo z przyjemnością ułatwiłabym sobie pracę. Ogólnie jeśli o mnie chodzi, to pierwsze co robię, to skracam sobie paznokcie pilnikiem i usuwam lakier z paznokci, wcześniejszą warstwę, więc tak też zrobię i tym razem.
Jest to trochę czasochłonne, nie powiem. Zajmuje mi to około 3 godzin, 3,5, zależy. Ale też mnie to relaksuje, lubię sobie coś puścić właśnie w tle i zaraz chyba tak zrobię, puszczę sobie coś na YouTubie, standardowo, żeby mi coś gadało, żeby sobie tak posłuchać i dowiedzieć się czegoś może, co w trawie piszczy, cokolwiek, coś relaksującego. Mnie relaksują informacje na temat zbrodni i zaginięć. Dziwny ten relaks, ale tak mam. A jeśli chodzi o świąteczne piosenki, to ja już je słuchałam chyba ze 2 tygodnie temu. Także troszeczkę w ten nastrój próbowałam się wcześniej już wdrożyć. Też na sofę dałam dodatkowy koc i na nim właśnie siedzę, bo nigdy nie wiadomo, nie chciałabym jej utytłać czymś niefajnym. I mam tutaj też po mojej lewicy, o, pokażę Wam, lampę. Gdy już będzie dla mnie za ciemno, to sobie ją na pewno włączę i też duże światło, ale jeszcze póki jest możliwość korzystania ze światła słonecznego, naturalnego, to zawsze korzystam ile wlezie. Niewykluczone też, że w międzyczasie robienia paznokci zrobię sobie przerwę krótką na spacer, żeby się rozruszać, bo to też nie jest takie fajne siedzieć cały czas na tyłku. I właśnie to jest fajne w robieniu samodzielnym paznokci, że można sobie robić kiedy się chce, kiedy ma się ochotę te paznokcie i przerwy też bezproblemowo można sobie zrobić wtedy, kiedy się chce. Ja na ogół robię tych przerw dużo. Kiedyś używałam frezarki do usuwania lakieru i tych wszystkich warstw z paznokci, ale często dawałam ciała i zbyt mocno była ta płytka spiłowana, ta sztucznych paznokci i ta prawdziwa. Więc używam jednak od tamtej pory pilników, bo owszem, może i schodzi troszeczkę dłużej, ale przynajmniej nie zrobię sobie jakiejś tam większej krzywdy. Powiedzmy, że to jest już zrobione. Wtedy zaczynam sobie nadawać kształt paznokciom i u mnie jest to coś a la migdał standardowo. Też patrzę, jak to wygląda od spodu, to znaczy zwracam uwagę na linię moich prawdziwych paznokci i troszeczkę je spiłowuję również z tej strony, żeby mi się czasem nie odklejały od żelu. Także teraz się tym zajmę. I dopiero w momencie, gdy będę się bawiła skórkami, to też usunę resztę lakieru, ale to już frezarką, z miejsca, gdzie tak jakby nie dociera tak dobrze ten pilnik, a też nie chcę sobie za bardzo zjechać tych skórek. I tak będą trochę zjechane, bo ja sama nie jestem w stanie sobie tego uniknąć i też staram się troszeczkę wyszczuplić te paznokcie w miarę możliwości, wiecie, żeby chociaż z daleka Całkiem przyzwoicie to wyglądało. I ja tak naprawdę ostateczny kształt nadam po nałożeniu żelu i po wyschnięciu, po wysuszeniu tego żelu pod lampą. A teraz tak o, ogólnikowo staram się to jakoś ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi i żebym wiedziała też, czy pod względem długości wszystko się zgadza. I jak sobie wszystko porównam, posprawdzam, to wtedy dopiero zacznę się bawić żelem. Błyskawiczny obiad w międzyczasie, tosty w jajku plus brokuły. Bo serio nie mam dzisiaj czasu na szykowanie czegokolwiek innego i w pracy też chciałam jak najszybciej się wyrobić i chciałam dzisiaj po prostu wcześniej skończyć i udało się, więc teraz dopiero jem obiad. Czas na skórki, to jest moja frezarka, ona ma już kupę lat, jest to model numer 7990 z Neonail. Kupiłam ją sobie jakoś tak, kiedy był COVID, żeby sobie robić właśnie samodzielnie paznokcie. I ja nie ustawiam dużych obrotów, dużej prędkości, ponieważ nie chcę sobie zrobić krzywdy. I co prawda wydłuża to czas wykonania manikiuru, ale uważam, że gra jest warta świeczki i nie ma co się spieszyć. Człowiek się zawsze wszędzie spieszy, zawsze, zawsze, zawsze i co z tego ma? Nic. Czas na obcążki i obcinanie tych skórek i przy tym etapie jestem mega ostrożna, a staram się przynajmniej być taka i staram się tego zbytnio <laughs> głęboko nie uciąć, żeby później nie cierpieć, ale bywa różnie. Czas na cleaner, skórki obcięte, wszystko jest git, więc czas na kolejny krok i szybko sobie te paznokcie wyczyszczę. I użyję teraz primera tego. I ja tego bardzo mało produktu kładę na paznokcie i włożę na chwilę do lampy. Nadszedł czas na żel i to jest dla mnie dosyć wymagająca i żmudna czynność, aczkolwiek opłacalna. Używam żelu z Claresy i aplikujemy to. Paznokcie już mają na sobie świeżą warstwę żelu i są już wypiłowane, wypolerowane i czas nałożyć kolor o nazwie Feminine Grace i to jest kolor Neonail. Uważam, że idealnie się nada na święta. Gdzieniegdzie troszeczkę powychodziłam poza paznokcie i ten kolor tutaj wydaje się taki pomarańczowy w świetle ciepłym z góry, ale on jest taki bardziej czerwony, typowy, świąteczny, także super. Nałożyłam dwie warstwy, mimo że myślałam, że jedna wystarczy, ale uznałam, że tam dwie, a co tam. I teraz czas na najzabawniejszą część, czyli na te naklejki. Nie wiem, jak to będzie wyglądało i się trzymało, zobaczymy. Kupiłam na Allegro, nie pamiętam, czy dałam 5,50 czy 6,50. Myślałam wziąć więcej, ale poprzestałam na jednym. I teraz trochę żałuję, bo sama nie wiem, czy mam ochotę na złoty na paznokciach, no ale poprzymierzam, zobaczymy. To będzie wyglądało w ten sposób. Tutaj śnieżynki i tutaj śnieżynki na tym dużym. Dwa zostawiam puste Paznokcie. I teraz czas na top. Jest to też Claresa. I w końcu skończę. Ileż można robić te paznokcie. A tak na serio, poszło całkiem fajnie. Słucham sobie głupot na YouTubie i jakoś leci. Skończyłam w końcu i wyglądają one w ten sposób. I co prawda naklejki nie są idealnym rozwiązaniem, bo widzę gdzieniegdzie niedociągnięcia i tak jakby takie marszczenie się tego plastiku, który jest naklejany, ale tak czy siak efekt jest zadowalający, idealny na ten świąteczny czas. Jeżeli coś tam się podzieje, to trudno, usunę to, ale mam nadzieję, że jednak wytrzymają do świąt i będą ładne i będę z nich zadowolona, tak jak na ten moment. <laughs> Zobaczymy jeszcze w świetle dnia, bo tutaj jest naprawdę ciemno w tym mieszkaniu, a ja nie chcę zwyczajnie inwestować w nowe żarówki, dopóki się nie przepalą, bo to nie są moje żarówki. Uroki życia na wynajmowanym, więc sępię, przyznaję po prostu, że sępię. I nawet całkiem, całkiem się wyrobiłam. Teraz coś trzeba zjeść, bo znowu zgłodniałam z tego wszystkiego. Przekąska, jogurt naturalny, półkaki i do tego płatki. Trochę taki mały, co jem w ciągu dnia nam się tutaj robi. Wyobraźcie sobie, że mamy 15 metrów lampek. <laughs> Cały czas żyłam w błędnym przekonaniu, że jest tego mniej. No ale cóż, papuch sobie musi jakoś poradzić. <laughs> Tych 15 metrów nie wystarczyło nam na pomysł papuchowy.
Wystarczy!
Ogólnie wystarczy, ale na ten moment nie wystarczyło, bo żeś tak tutaj zmajchlował.
Wszystko na mnie, ale nie poczeka do końca.
<laughs> No dobra, zobaczymy. Ja przyznaję, że też pomagam, bo pocięłam taśmę, tutaj przykleiłam ładnie.
Wepnij no to tam, kochanie.
I magiczny magic word.
Szybko, szybko.
<laughs> Oszust.
<laughs>
Patrzcie, jak pięknie. Patrzcie, patrzcie i podziwiajcie. Ja sama wyjść z podziwu nie mogę. Super, świetnie.
I to jeden gość to zrobił.
Jeden gość to zrobił, tylko jeden, z niewielką pomocą moją. <laughs> O, super, mega. Nadszedł czas na nasz ulubiony moment, czyli na kalendarze adwentowe. Moja strona, chłopaków strona, papuch.
Trochę biednie.
<laughs> Czyń honory.
Stop. Maciuś, podkreślam, że ma tylko 4 ząbki.
<laughs>
Jak mu smakuje?
No, zadowolony.
Dobra, czas na pana tego domu.
Drugi zwierzak. <laughs> Ja no jeszcze to samo co ty, więc...
Szukamy jedyneczki. O, bałwanek.
Ło, ale fajnie.
Pyk, jest.
I teraz wasza dziewczyna, która już wie, co dostanie, mianowicie to samo co papul. Ej, a ja mam pingwina.
No ja też. Tylko że ty masz
Nie, ty masz bałwana. Ty masz bałwana, ja mam pingwina.
No widzisz, proszę.
Haha, bałwan dla bałwana. <laughs> To tutaj nie ma przypadków. Jedyneczka. Jaka herbatka na dziś? Nie mam pojęcia. Odpakujemy za chwilę.
A nie jest podpisana?
Jest, ale no nie widzę.
Tutaj. O, tu.
Christmas Black Tea. Okej, czarna herbatka.
No.
O, dla papucha!
Snickersik pięknie.
Snickersy.
To się nazywa szczęśliwy pierwszy.
Tak, snickersy według umowy mamy tak, że idą wszystkie do papucha, bo ja nie lubię snickersów. Czas na taste test. Kocham grudzień. A ten jeszcze szukania. Wacisiu, zjadłeś wszystko. Taka końcówka dnia to chyba każdemu się podoba, na słodko. Mam nadzieję, że ten mój pierwszy dzień vlogmas Wam się podobał. Lajkujcie i subskrybujcie. I widzimy się jutro, buźka. A herbatkę spróbuję później.